Poeta Jerzy Harasymowicz nazwał Muszynę krainą łagodności. Chyba lepszego porównania i dzisiaj trudno użyć.
No, myślę, że gdyby ten poeta żył jeszcze do dzisiaj i miałby możliwość zobaczenia obecnego kształtu Muszyny, to dodałby jeszcze, że Muszyna jest miastem ogrodów. Można to dostrzec właśnie w takich wspaniałych miejscach jak chociażby ogrody sensoryczne, ogrody magiczne czy ogrody biblijne.
Za nami ogrody magiczne.
Tak. Jest to taki dla jednych cichy gaj w środku uzdrowiska, dla innych jest to taka plenerowa wystawa sztuki. Chodzi tutaj głównie o ogród antyczny, w którym zaprezentowane są muzy, bóstwo greckie, czy też postacie specyfikowane odnośnie czterech pór roku.
Mhm. A skąd pomysł w ogóle na to, żeby Muszyna stała się miastem ogrodów?
No, myślę, że ten pomysł on ewoluował na przestrzeni ostatniej dekady. Najpierw powstały ogrody sensoryczne, ogrody, w których można poznawać ogród wszystkimi zmysłami, czyli nie tylko wzrokiem, ale także dotykiem, słuchem, zapachem czy smakiem. Kolejno były dobudowywane właśnie ogrody magiczne, w których się znajdujemy i na przestrzeni kilku ostatnich lat powstały także ogrody biblijne.
To powiedzmy, co charakteryzuje ogrody magiczne, które za nami?
Jest to ogród, no, magia.
W czym tkwi ich magia?
Myślę, że najlepiej byłoby spytać o to samych turystów, bo tak naprawdę idea, koncepcja nazwania tych ogrodów w ten sposób poniekąd wyszła od nich. Prawdopodobnie może być to właśnie związane ze strefą antyczną i tymi rzeźbami, bo wchodząc do takiego ogrodu można mieć naprawdę wrażenie, że przenosimy się oczami wyobraźni do antycznej Grecji i wkraczamy do takiego ogrodu meduzy, gdzie zastygły po prostu postacie w postaci różnych kamiennych rzeźb. Dodatkowo na pewno też taki swoisty urok dostarcza sama przyroda. Zarówno te nasadzenia, które są w ogrodzie zastosowane, jak i fauna i flora, która otacza cały ten park. Tutaj mamy też takie sygnały od turystów, że wieczorową porą te ogrody są naprawdę bardzo atrakcyjne. Zarówno jeżeli chodzi o iluminację świetlną przy stawach, jak i o śpiew świerszczy, czyli takie naturalne aspekty, oraz nowa atrakcja w samym tym ogrodzie, czyli strefa z ptactwem ozdobnym. W tej chwili tak.
No właśnie, nie tylko świerszcze nam tutaj
Dokładnie. Jeżeli chodzi o tą strefę z ptactwem ozdobnym, w tej chwili mamy 22 gatunki egzotycznych ptaków. Naprawdę jest to atrakcja, którą warto zobaczyć i odhaczyć na swojej mapie przygód, jeżeli mówimy o Sądecczyźnie. Tak, jednym tchem nie jestem w stanie wymienić wszystkich tych gatunków ptaków.
W ogrodach w Muszynie mamy elementy mityczne, ale są też ogrody nawiązujące do Biblii.
Tak, generalnie w Muszynie mamy trzy takie główne ogrody, czyli mamy ogrody sensoryczne, ogrody magiczne i ogrody biblijne. Te ostatnie znajdują się na terenie parafii przy barokowym kościele. Jest to także jeden z największych ogrodów biblijnych w kraju. Czym charakteryzują się ogrody biblijne? Ogrody biblijne przede wszystkim posiadają roślinność, która występuje, jest wymieniana na kartach Pisma Świętego, zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu, oraz roślinność, która występuje na terenie Ziemi Świętej. Muszyńskie ogrody biblijne są podzielone na trzy strefy. W pierwszej strefie znajdują się aranżacje opisujące, może nie tyle co opisujące, ale obrazujące dzieje od początku, od stworzenia świata, aż do Apokalipsy świętego Jana. Czyli wkraczając do takich ogrodów, na wejściu przywita nas brama, której strzeże Archanioł. Wkraczając do ogrodu będziemy mogli właśnie przeanalizować wszystkie dzieje. Od stworzenia świata, przez wygnanie ludzi z raju i te wszystkie elementy są na miejscu bardzo ładnie i w ciekawy sposób zaaranżowane.
Czyli mamy i coś dla ciała, i coś dla ducha.
Dokładnie tak. Nie traktowałbym także tych ogrodów biblijnych stricte w samym kontekście ekumenicznym, bo dla osób innego wyznania będzie to wspaniała okazja do zapoznania się z botaniką, czyli z roślinnością, która no, na naszym rodzimym terenie niekoniecznie też występuje. Również w ogrodach biblijnych są ciekawe aranżacje, które pokazują różnice kulturowe. Czyli u nas, na przykład w Polsce, jeżeli mówimy o Bożym Narodzeniu, no to wszyscy mamy przed oczami żłobek, zazwyczaj drewniany, wypchany siankiem, szopka, dokładnie tak. Natomiast w Ziemi Świętej jest ciężko o taki budulec, jakim jest drewno i częściej jest używany kamień. I właśnie w tych ogrodach można zobaczyć taki kamienny żłobek, który no, mógłby odwzorowywać właśnie Taki żłobek, który był lub dalej jest wykorzystywany w Ziemi Świętej.
Proszę powiedzieć, jak wielu turystów odwiedza ogrody w Muszynie?
Gołym okiem widać, że zainteresowanie ogrodami w Muszynie jest dosyć spore. No, tak jak teraz widzimy w sezonie, parkingi i miejsca postojowe, no są dokładnie tak.
To trudno znaleźć. Mieliśmy kłopoty.
Dokładnie tak. Jeżeli mówimy o liczbach sezonowo w miesiącach takie lipiec, sierpień, jest to liczba odwiedzających rzędu około 85 tysięcy. Bardzo dużym zainteresowaniem tegorocznym cieszą się trasy rowerowe. Mamy blisko 288 km oznakowanych szlaków rowerowych przebiegających przez gminę, zarówno lokalne, takie wycieczki 3, 5, 6 godzinne, jak i trasy przelotowe, w tym Aquavelo, trasa wiodąca zarówno po stronie polskiej, jak i słowackiej, wiodąca przez uzdrowiska, czyli mamy i Krynicę, Bardejów, Bardejowskie Kopele, Muszynę, Żegiestów, Piwniczną Zdrój. No, jest to trasa bardzo wymagająca pod względem umiejętności, ale pod tym względem, że trzeba mieć kondycję, czas i chęci, żeby aż 230 km zrobić takiej pętli.
Na szczęście można się zatrzymać w takim miejscu jak ogrody i jak skoro jesteśmy w uzdrowisku, to zakosztować wód mineralnych, które tutaj są.
Dokładnie tak. Muszyna ma jedną jeszcze dodatkową fajną trasę rowerową. Jest to rowerowy szlak wód mineralnych, około 33 km oznakowanej trasy. Jest to o tyle ciekawa trasa, że wiedzie przez większość muszyńskich zdrojów, które możemy właśnie na punkcie, na trasie wziąć i skosztować właśnie muszyńskich wód.
No skoro jesteśmy przy Popradzie, to powiedzmy jeszcze, jakich atrakcji ta rzeka dostarcza.
Główną taką atrakcją Muszyny w sezonie letnim to są z pewnością spływy pontonowe lub kajakowe rzeką Poprad. Można je rozpocząć tuż przy granicy państwa w Leluchowie i spłynąć w zależności od upodobań turystów. Taki wariant krótszy, dwugodzinny do Zapopradzia, właśnie do dzielnicy uzdrowiskowej Muszyny, czy dłuższy wariant do Żegiestowa, czy nawet do Starego Sącza.
Muszyna to również przepiękne szlaki, które się tutaj ciągną i wychodząc na ogrody, tam za nami, wspinając się na ogrody sensoryczne, tak? Dobrze mówię? Możemy też podziwiać piękne widoki. Co jeszcze tutaj możemy robić i czym nas te ogrody zaskoczą?
W ogrodach sensorycznych, jak już wspominałem, główną ideą tych ogrodów jest pobudzanie sensorów, czyli naszych zmysłów. W sezonie wegetacyjnym można przyjść na przykład i skorzystać ze strefy smaku i zerwać na przykład jakąś malinkę, skosztować, czy w strefie zapachu wziąć, rozetrzeć między palcami liście mięty, lawendy, powąchać je. Są to tak specjalnie właśnie dobrane nasadzenia, żeby stymulować wszystkie zmysły.
Mhm. No to trudno nie poczuć się uspokojonym, rzeczywiście krainę łagodności, ale też kraina nazywałabym ją miłości. Czy powiemy coś na temat tego, jaki zwyczaj się zrodził w ogrodach?
Odkąd posiadamy ogrody sensoryczne, czyli bodajże od 2013 roku, bardzo szybko zrodziła się idea, aby nowożeńcy mogli w jakiś sposób upamiętnić swój pobyt w Muszynie. I mamy tutaj taki lokalny zwyczaj, że jeżeli nowożeńcy życzą sobie czegoś takiego, to mogą posadzić swoje własne drzewko miłości. Jest to rajska jabłoń i ona symbolizuje dobrobyt, dostatek i szczęśliwe dalsze wspólne lata dla młodej pary. W tej chwili mamy już kilkadziesiąt tych drzewek zasadzonych w strefie Afrodyty.
A czy ci, już nie nowożeńcy, <laughs> ale czy te pary pielęgnują te swoje jabłonie i przyjeżdżają tutaj?
Nie wiem jak inne pary, <laughs> natomiast mogę się pochwalić, że razem z małżonką zasadziliśmy 5 lat temu swoje drzewko. W tej chwili jest to jedno z największych tych drzewek jabłoni. I mamy właśnie taką...
No trudno się dziwić, pan jest na miejscu i podlewa.
No akurat na to nie ma czasu za wiele, ale tutaj nasi pracownicy dbają o te nasadzenia jak najbardziej. No tutaj też mamy taką z żoną akurat tradycję, że co roku przyjeżdżamy w rocznicę ślubu, fotografujemy sobie. Z roku na rok nasza gromadka po prostu się powiększa.
No, myślę, że nie jesteście jedyną parą, która to robi. Bardzo fajny, kolejny zwyczaj, chyba tak się rodzą legendy.
Myślę, że tak. Skoro już o legendach mowa, w ogrodach sensorycznych jest specjalna strefa nawiązująca do legend dawnego państwa muszyńskiego. I wchodząc do takiej strefy będziemy mogli się zaznajomić z chatką czarownicy, chatką zielarki. Są tam aranżacje przedstawiające harników i zbójników, czy też wodne panny lub rusałki. No, jest to nawiązanie do legend i wierzeń sprzed kilkuset lat, które panowały tutaj właśnie w granicach dawnego państwa muszyńskiego.
To jeśli chodzi o legendy, to myślę, że będzie okazja o nich szczegółowiej porozmawiać z panią Barbarą Rudzką z Muzeum Regionalnego Państwa Muszyńskiego w kolejnym odcinku. Państwu dziękujemy, dziękuję panie Arkadiuszu i do zobaczenia.